Witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną emocjonującą partię z roku 1974, która miała miejsce w Związku Radzieckim i została rozegrana pomiędzy dwoma szachistami, tego pewnie się nie spodziewaliście, takimi jak Evgeni Bebczuk oraz Dawid Bronstein. Jakieś tam nazwiska znajome, prawda? No dobra, myślę, że tyle słowem wstępu, nie będę przeciągał, kawka, herbatka w dłoni się przyda, aby wypatrywać tych kulminacyjnych momentów, o których oczywiście Was powiadomię. No i co? Nie bójcie się, nie bójcie się, nie lękajcie się zatrzymać nagrania w takim momencie i poszukać wygranego ruchu, wygranej kontynuacji dla którejś ze stron na własną rękę. Satysfakcja gwarantowana, jeśli się uda. Mówię wam. No dobra, wszystko rozpoczęło się od posunięcia E4. Wszechświat rozpoczął się od posunięcia E4, a nie od posunięcia D4, jak większość do tej pory uważała. Mamy, moi drodzy, obronę francuską. E4, E6, D4, D5. Co grać? Można bić, można przepchać, skoczka zainstalować na którymś z tych pól. No wisi pionek, tak więc coś trzeba postanowić. No F3 to też jest ruchem jak najbardziej. Skoczek D2. Wariant Tarasza w obronie francuskiej. Skoczek C3 często podchodzi pod goniec B4, takie związanie. Teraz związanie nie ma sensu. Jednym ruchem ręki, jednym ruchem piona można byłoby je zerwać. C5. No oczywiście napady na D4, standardowe procedury. Hetman B6, skoczek C6, to są ruchy, które znamy. Tutaj poprawną reakcją na ten ruch jest ED. ED, ED i skoczek z G na F. Oczywiście po tym biciu tutaj można wybić piona teraz, pomóc wprowadzić gońca do gry dla czarnych, natomiast zostawić go z takim brzydkim, izolowanym pionem na D5, z którego się śmieją, no, koledzy. Natomiast nie jest powiedziane, że jesteśmy lepsi. Hetman często na B6 przychodzi, na F2 są ataki, tutaj się płynnie naprawdę czarny może rozwijać. No dobra, wracamy do partii. Skoczek z G na F, po prostu teoria i C4. C4 jest to ruch, który zamyka pozycję, tak. No nie można przyjść gońcem na D3. Niby dobry, zagrabił przestrzeń, ale ten pion długo tu nie ustoi. B3 w tym momencie. No i są naciski, moi drodzy, na jednokrotnie bronionego piona. Tak na dobrą sprawę ktoś mógłby uznać, że teraz B5, żeby tego gwoździa w dechę wbijać A4. Naciskamy, moi drodzy, na ostatniego obrońcę, tego, który protekcji nie ma. Oczywiście to nie jest dobre, bo bicie, bicie i wieża spada na końcu. No dobra, ktoś powie, że C3 było dobrym ruchem z kontratakiem. No, wbijamy gwoździa i skoczka zmuszamy do odejścia na jedyne pola. No tak, tylko że skoczek by odszedł i jak bronisz pionka tutaj? Okazuje się, że C3 nie jest tutaj tak bombowe, jakby się mogło wydawać. Nie jest tak bombowe jak C4, if you know what I mean. No dobra, moi drodzy, tu w każdym razie nastąpiło CB i AB. Dlaczego AB, a nie CB? W ogóle ktoś dołączył w tym momencie i CB, AB, o co mu chodzi? Ten człowiek w ogóle nie, najadł się jakiś piguł.
AB, żeby włączyć wieżę do gry, tak? Wieża czuje się świetnie na otwartych, półotwartych liniach, bądź też tych, które się zaraz otworzą, bądź też na tych liniach, gdzie mamy pionka i ten pion chce wędrować. Taka stare porzekadło. Goniec B4. Moi drodzy, mamy związanie, jak widzicie, absolutne, skoczek nie może się ruszyć. No dobrze, ale białe bez kompleksów, goniec B5 z szachem. Zazwyczaj szach gońcem nie jest dobry, jak możemy go tutaj powstrzymać pionem na C6, ale tutaj piona nie ma, więc trzeba się zasłonić figurą. Hetmanem nie polecam. Goniec D7. No i co? Bijecie to czy nie? Można to wybić, ale spokojnie. Hetman E2 najpierw szach. Nie można gońcem, bo związany. No co, wracać tutaj, tracić tempo? Skoczek, moi drodzy, E7. Spokojnie, bez nerwów. Jak to mówią, spokój grabarza i dwie krótkie roszady. Spoko, jak najbardziej. W tym momencie białe na posunięciu, co gracie, moi drodzy? O, goniec jest troszeczkę wredny, ten nie gra. Jest to ostatnia lekka figura, która nie gra, chciałaby pograć, więc goniec A3. W razie W odbijamy wieżę, być może zdwajamy się na... No, będzie jakiś tutaj... Będzie jakaś presja na linię, na pewno. Bicie, wieża bije, no bo oczywiście jeżeli nie on nas, to my jego zapewne. Skoczek wchodzi do gry, też jako ostatnia lekka figura, można powiedzieć, że rozwój lekkich figur skończony. Za momencik, moi drodzy, przechodzimy do gry środkowej płynnie. Co grać białymi, moi drodzy? No nie wiem, wieżę ja bym wprowadził z F, tą, która się nudzi na półotwartą. Może wybił? Jest to jakaś opcja. Może zagrał C3. Tu jednak C4, ambitnie, ambitnie. No naciski są, jakby nie było, w razie bicia można to wybić hetmanem, gońcem, skoczkiem, pionem. Dużo jest możliwości C4. Napad, napad na centrum. Okej, czarny nic sobie z tego nie robi. Wprowadza wieżę do gry. Uwaga, alert, moi drodzy. Wieża stoi na jednej linii z tak jakby naszym hetmanem, no bo my gramy tutaj z perspektywy białego koloru białego. I ktoś mówi, pewnie białe wygrają. Ha, to się może zdziwić. Wieża E8. Tutaj hetman szybciutko na D3, żeby cały czas kontrolować przekątną i tak naprawdę hetman poprawił swoją dotychczasową pozycję. Jakiś skoczek G5, jakieś tam propozycje ataków mogą mieć miejsce. Skoczek G6 zamknął przekątną, no i skoczek tak naprawdę kontroluje centralne pole. Skoczek może przyjść na F4, to też miejmy na uwadze. No dobrze, tutaj mamy, moi drodzy, bicie, no bo po to pion poszedł na C4, żeby coś atakować. No bo skoczek jakby nie było, już nie broni tego punktu. No nie broni. Ale ten punkt będzie mógł być odbity zaraz, wydawałoby się, bo skoczek B4, zobaczcie, z widłami. Najpierw trzeba się zająć tym, później ten punkt może być słaby. Okej. Okej. No to co grać w tym momencie białymi w takim razie, skoro to wisi? Wisi Anand. No trzeba tak odejść, żeby bronić tutaj. No jedyne pole, wydawałoby się, to jest hetman C4. Tak poszło w partii. No dobra. Ale za cenę tutaj pionka po ruchu A5 czarne mają świetnego skoczka, moi drodzy. Świetnego skoczka, który paraliżuje pozycję. A ten hetman podchodzi pod różne jakieś tam ataki. Jakby nie było. Podchodzi pod wieża C8 na przykład. No dobra, wieża w tym momencie, moi drodzy, na D1. Okej, ostatnia lekka. <laughs> Odchudzona. Ostatnia figura wchodzi do gry, można powiedzieć. No, do gry. Wiadomo jak jest. Tu można było po prostu, moi drodzy, wybić, tak? Dlaczego nie? Bo hetman bije, nie wiem, skoczka na E5 wdiablić. Po biciu tutaj wieża bije, skoczek F3. Oddać tego piona, ale tutaj skończyć rozwój, zagrać później tak. Nie wiem, może to było dobre. W każdym razie wieża D1 i skoczek F4. O, proszę bardzo. Zobaczcie, jak się skoczki chcą spotkać, jak się skoczki chcą tutaj scementować. To jest ruch. Przy okazji to jest napad na G2, więc jakiś hetman, moi drodzy, po odejściu skoczka tutaj z F może być mile widziany, bądź też niemile widziany. Dobra, białe zdecydowały się zrobić coś z tymi gońcami. Hetman odbił i w tym momencie skoczek E5, łubu-dubu. W tej wersji językowej pograły białe. Zaatakowały, moi drodzy, hetmana. Gdzieś tam rentgenem, później zaatakowały punkt F7. Kolejny skoczek przyjdzie do gry. Białe stoją lepiej, wydawałoby się. Otóż nie. Nie stoją lepiej. Dlaczego? Bo tu wchodzi taktyczka. Kto widzi, moi drodzy, w tym momencie łapa w górę, kawka, herbatka w dłoń, zatrzymajcie nagranie, jeżeli jest taka potrzeba i pomyślcie, co zagrał Dawid Bronstein w tym momencie. Co on zagrał ten gość? On widzi, że można wykorzystać fakt, że wieże nie są połączone, ta wieża jest osłabiona, skoczek stoi dobrze. Jak to wykorzystać? Łubu-dubu, wieża bije 5, oddanie jakości, no jeszcze naprostowanie pionów wydawałoby się, tak? No teraz dwa piony, ten wolny, niebezpieczny. Tak, tylko że kontynuacja jest dosyć, dosyć forsowna, bo hetman G4, ten skoczek bronił to pole, teraz już nie broni. Zobaczcie, grozi checkmate amigo. Ajajajajaj, co tu grać, moi drodzy? Jak się bronić białymi? To jest kolejny kulminacyjny moment, tylko teraz z perspektywy koloru białych trzeba się wybronić. No dobra, no to może jakiś G3 na pierwszy rzut. Dobre? Niedobre, bo hetman na G4 pojawił się z dwoma propozycjami. I matową, i tutaj wygrywającą wieżę. Więc, no niestety, G3 nie działa, bo wieża spada. No to co grać w takim razie? Co byście zagrali tutaj jako białe? Okej, biały mówi tak. Hej, wrócę hetmanem na F1, pokryję pole, gdzie jest wiszący mat i pobronię wieżę. That's the idea. Czarnemu skończyły się armaty, wydawałoby się.
What now? What to do, moi drodzy? No dobra, to już jest ten kulminacyjny, kulminacyjny moment. Wcale hetman F1 tu nie działa i wcale się białe nie wybroniły. Co nadeszło teraz? Niczym grom z jasnego nieba, moi drodzy. Grom z jasnego nieba, skoczek H3. Skoczek z jasnego nieba dał szacha. Ajajaj, no nie można bić bez związania, więc król H1. Jaki był motyw związany z tym szachem? Po co ten szach? Szacha widział, szacha dał, tak? Jak ja często daję? Bez powodu? Nie, nie, nie. To jest motyw, moi drodzy, zaciągnięcia. Tak, chcemy, żeby jakaś figura gdzieś stanęła, przy okazji coś możemy wziąć. Wieża na D1 jest stracona. Bicie, moi drodzy, jest po wieży. Cała wieża do tyłu. Cała wieża do tyłu. W tym momencie, moi drodzy, nastąpił koniec partii. Kontynuacja wygląda tak. Hetman bije D1, skoczek F2 z szachem, król G1, skoczek bije D1. I jak podsumujecie pozycję? Okej, biały ma jeszcze niebezpiecznego wolnego piona, ale bez przesady. Bez przesady. To jest cała figura na czysto. Cała figura na czysto, jak z pionkami. Tutaj mamy, moi drodzy, 5 pionów, tutaj mamy 5, czyli to jest skoczek więcej. Powinno zostać to ugrane bez problemu. Tak naprawdę można w każdym momencie tym skoczkiem odskoczyć, napaść na któregoś z pionów. Król zawsze przytrzyma. Ten pion nie jest niebezpieczny, bo ten go kontroluje, więc ten sam niestety nie dojdzie. Wieża stoi, no jak stoi. Wieża zaraz zostanie podciągnięta po takim posunięciu. Pozycja przegrana. Ależ motyw, co? Zobaczcie. Ależ motyw. Hetman. Poświęcenie w ogóle, to była całość, cała sekwencja. Poświęcenie jakości, żeby zagrać hetmanem na G4. Wymusić hetman F1, pewnie policzone, skoczek H3 i po król H1 bicie wieży bezkarne, bo wchodzą widły. Zaciągamy figurę. No, robi to wrażenie. A na dniach być może pojawią się jakieś partie z obecnie trwającego turnieju kandydatów. Coś tam zapewne śledzicie, ja również. Dobra, dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało i co? Do usłyszenia, do zobaczenia. A ja tutaj, moi drodzy, muszę opłacić mandaty.